Siema widzowie, witajcie w dziesiątym odcinku. Zaraz wam opowiem, co robiłem pomiędzy odcinkami, ale tylko posłuchajmy, co on ma do powiedzenia.
Sabal.
The champion returns. Defending that rebel camp saved a lot of lives.
You guys put me in a difficult position.
Amita would have let our people die, and for what? For intel that we may or may not have needed? The right choice was obvious, brother. It's what your father would have done. That's the golden path. That's the direction we were going before Mohan died. That's why I stepped up. Because I knew your father, and I respected his vision.
And where does Amita fit into all this?
Look, I'll be the first to give her credit. But you don't need two heads. Not if you want to get work done. That's something your father taught me. You need to learn what drove him, what drives us. Go to the monastery.
Hmm. No dobra. Czyli, że musimy się udać do klasztoru. Dobra, powiem wam, co robiłem pomiędzy odcinkami. Sobie oglądałem nasze odcinki i zobaczyłem, co my robiliśmy, dlatego tak. Wyzwoliłem te dzwonnice, byłem w Tirchce. E, tutaj te dwa obozy też wziąłem i wyzwoliłem strażnicę, to znaczy, no i w sumie to tyle, co robiłem. Chyba ta też dzwonnica została przeze mnie wyzwolona wcześniej. Yy, te dzwonnice teraz też by się przydało wyzwolić, ale to już nie robiłem tego z kulą, więc, więc no. Tyle. Mówcie tylko ten, piszcie w komentarzach, czy wam się podoba, czy nie. Jak tak, to daj, dajcie łapkę w górę, jak nie, to w dół. Będziemy wiedzieć, co ten, co się dzieje. No i co, lecimy dalej z kampanią w sumie. I tyle.
Uncle Pagan here, just checking in on my favorite nephew. So tell me, R J, who are you rooting for so far? Have you fallen into Amita's honey pots, or have you been dazzled by Sabal's flowing locks and bad boy jawline? Hey, each to his own. That's your lifestyle choice to make. He isn't my cup of tea, contrary to the rash assumptions some may make about my appearance. I am indeed batting for the other team. You more than most should know that there was only ever one woman for me, my boy.
Ciekawe. Dobra, wyzwolimy tę dzwonnicę szybko. I to w sumie tyle. Patrzę, może da się tutaj wylądować. Kurde, trochę do tyłu. O, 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 o.
He, łatwo? Okej. Oby tylko, że teraz nie zrespił ten, nie zdespawnił ten nasz helikopterek. Od razu będziemy mogli polecieć tam na kopalnię szybko. Zebrałem też od niego całą amunicję, tam jeszcze posprzedawałem jakieś rzeczy, poty. Mm, kupiłem mapy. W sumie to tyle, co robiłem. Zajęło mi to jakieś czterdzieści do godziny. czterdzieści minut do godziny. No i tyle. Nie, nie starałem się więcej, ten, więcej rzeczy robić. Eee, żeby ten, żebyście wy też widzieli, co tutaj się dzieje. Dostarczyłem też parę zrzutów, tak jak ja z Kulą robiłem. Królewskich tych ciężarówek. I tyle, no. Więcej niczego nie robiłem. Kurde. Musiałem ten, musiałem pisać o warunek, niestety. <laughs> Na studiach. Ale cóż. Nie, tutaj też byliśmy. <clears throat> No leć w dół. O. Nie no. No dobra. Tak, tak, no zaraz odwróci obok. Hmm. W sumie co? Dzisiaj też Kula do mnie przychodzi. O. Gdzie teraz mamy iść? Tam. Ty byliśmy chyba też z Kulą ostatnio. Mi się zdaje. Może mi się coś popierdzieliło? To był jakiś inny klasztor? Zobaczymy.
Ajay, hello!
Zobaczymy, co będą mieli ten do nas do powiedzenia.
Ajay, namaste. Ah, the son of the great Mohan. Sabal tells me you're ready to learn what inspired your father. Banashur, god of gods, sang the world into existence. For that, we give him thanks. We thank the gods for giving us life. Please, take an offering basket.
<laughs> Do Haliama idziemy. Gdzie jest Haliam? No tu jest Haliam.
A candle reminds us that growth only comes with a willingness to step beyond our usual boundaries.
Tu jeszcze musimy podejść. Kurde.
The gods bless us with wisdom.
And we collect them in the prayer purify ourselves of bad thoughts.
Hmm.
Spin the wheel. Life without emotion is no life at all, but a life controlled by emotion, be consumed by it.
O!
Add the flower.
No i teraz co? Pewnie tutaj będziemy musieli podejść. To?
Life is as tenuous and fleeting as a wisp of sweet-smelling smoke.
No, właśnie.
The incense represents our mortality. Please, leave the basket here.
Raju.
Sabal speaks highly of you. He asked you be allowed to sit. Yalung, the great demon, resides in all people.
Poświęcenie.
He brings false promise and burns hope. The goat dies to keep Yalung asleep and sated.
Hmm. Poświęcenie zwierzaczka. Ciekawe, czy będzie dało się go oprawić potem.
We are a spiritual people. Your father understood, but more than that, he inspired others by his deeds. Think hard on what you see, Najee.
No i co, i tyle? Aha, musimy pewnie wyjść teraz, co? To wszystko? Niech będzie. Aha, musimy jeszcze go bronić teraz, no ciekawe. No kurde.
They're attacking the holy statues. The soldiers are attacking the weapons cache. I need help.
Chcą ten podpalić tutaj. A, bo on nie chce mieć religii pewnie w swoim państwie, ten, ten. Mohan. Oho. Idą się wysadzić.
They're destroying the icons.
Jezus Maria. No i co, no bomby podkłada i co? O kurde. Jak my mamy na to niby ten...
They're trying to blow open the doors.
Jak my mamy na helikopter niby się bronić? <laughs> O ty kurde. Nie no, zabitego. Wow, wow, wow. Co i to tyle? Musieliśmy obronić klasztor? Ciekawe. Akurat ten, akurat musieliśmy wziąć i... I być w tym klasztorze, kiedy oni zaczęli go wysadzać. Dobra, no musimy lecieć. O, a właśnie, jeszcze kupiłem sobie to na przykład. Zobacz. O, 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 o. Jest ten, yy, taki jakiś...
They're attacking the monks.
Nie, to nie jest spadochron.
Get to the doors.
Kurde, co to jest? Ty, bo mi zaraz amunicja padnie. Już nie mam ammo prawie. Dobrze, że sobie pistolet też kupiłem, jak z kulą grałem. Kurwa mać. A dobra. No, tylko nie od początku, proszę. No nie pierdź. Tutaj by się snajperka przydała, tylko że nikt z nich nie ma snajperki.
They're attacking the holy statues. The soldiers are... They're destroying the icons.
Dobra, musimy zejść tam do nich, bo nie trafię ich z takiej odległości. Moim celem. Dajcie mi ammo. <laughs> No zacznij do nich może strzelać.
Dobra, muszę mieć chyba pełną amunicji. Najlepiej.
They're trying to blow.
Najlepiej jakby pełną amunicji. O. A, chłop się tam próbuje wysadzić znowu. Teraz sam jeszcze próbują wysadzić. Dobra, daj mi ammo na początku. Bo to będzie mi potrzebne, a tam oni wysadzają te ammo. Mm. Jeszcze nie koniec? Dobra, muszę być znowu przy tej amunicji. Aż.
They're attacking the monks. Get to the doors.
Jezu. Ten też leciał się wysadzić tam. Oni są powaleni. Jeden się w ogóle idzie i podpala. Znaczy już dawno takiego chłopa nie było. O kurde. O, wow, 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 wow. Dobra, mam mało czasu. Dobra, już powinien być koniec tak naprawdę tego. Ostatni powinien być chłop. Już więcej nie powinno być. No. No do raju mamy wrócić. Raju.
Is it over?
You see? This is what happens when people abandon religion. Ajay, it could have been so much worse. Thank you.
Hmm. Hmm. Dobra.
Thank you for getting Min's propaganda off the air.
No i co? I koniec. Karma. Aha, karma nam daje, żeby ten... Żeby mieć mniejsze, niższe ceny. No to dobrze.
Sabal, the army attacked the monastery, but I drove them off.
Thank Kira you were there, brother. That place is a symbol for our people.
<laughs> Co robi tutaj?
They need to see stability.
Co ten robi?
Your father understood that. He could have used more men like you in the war.
A ten? Co ten robi? Jezus Maria, co oni robią?
Please, please don't! Help me!
Przecież nic się nie dzieje. Jest. Dobra, gdzie mamy jeszcze? Bo jeszcze nie dali nam misji, więc to idziemy odłożyć. Oddać to znaczy. Trochę będzie to długa podróż. Możemy też jakieś strażnice wziąć. Jak już tutaj wszystko jest zrobione.
Excellent work.
No właśnie. No nie, myślałem, że damy jakoś to. O, musimy wyzwolić strażnicę, żeby te te brać ciężarówki i mieć ci dostarczyć. A, plus te strażnice też są miejscami szybkiego, szybkiej podróży, więc też by się przydało, żeby tak nie chodzić.
Radio Big Kirat, Ravi Rana here. Now, I hate flying, but I don't need to worry about that now because Bhagan's got the only airport in the country on lockdown.
Od, od jednej do drugiej strony ciągle.
Sure, it's lovely. I've seen planes flying in and out of the airport. Yes, we all have.
Tylko można będzie szybciej podróżować.
But those planes aren't filled with people. They're filled with heroin. I'll say that one more time.
Hmm.
An entire plane filled with heroin.
Widzowie, powiedzcie mi, jak wam mija dzień.
Now, I'm not a street guy, but a single gram of heroin costs anywhere between one hundred U S dollars to three hundred U S dollars.
To pewnie wyjdzie jakiś, to we wtorek wychodzi. Jak macie za niedługo maturę, to wam życzę powodzenia.
That's one gram, Chondu.
Jak nie, to...
I'm not a math guy, but a plane full of heroin is some serious, serious moolah.
Jak nie, to też napiszcie, jak tam w szkółce, albo jak co robicie w pracy może.
Say what you want about Bhagan Min, but this guy has got to have some Tony Montana level cash coming in and out.
Co robicie? My ten, my zakładamy sklep dalej. Trochę głupio tak mówić, że ciągle zakładamy sklep, zakładamy sklep, a ciągle mamy go niezałożony.
I mean, this guy's got some Walter White business sense. I wonder if dictators have that whole one-up thing that neighbors have with each other.
Niezałożony ten sklep. No ale...
Like, do they have this keeping up with the Joneses for the one percent of sociopaths?
Dobra. Do następnego albo do, za dwa odcinki już będziemy mieli założony ten sklep i tyle.
Like, did Bhagan see that gigantic statue of himself? Did he buy that just because Kim Jong-un has a statue of himself like that? Maybe he also said the same thing. He's like, oh man, Kim Jong-un has a golden toilet.
O.
I need a golden toilet. I mean, I have to shit in a
A gdzie my tak w ogóle jedziemy? O Jezu, my aż tu jedziemy? Ja pierdzielę, to musimy jakoś bliższą strażnicę wyzwolić chyba.
golden bowl. I have to. I mean, look at what Kim Jong-un has. Life must be so different for the evil subset of the one percent.
Albo do tej Tirthy, którą ten, którą z Kulą jeszcze zobaczyliśmy i ten, byliśmy tam. A, jeszcze będzie wychodziła nowa seria za niedługo. Nie wiem, czy wam mówiłem. Z traktorem. Się zastanawiamy, czy Portal dwójkę wziąć, czy, czy może Far Cry piątkę, czy jakieś... Kula miał jeszcze jakiś ten, jakiś... Jakiś pomysł na grę. Jak coś, to zobaczycie. Będzie to niespodzianka.
O! Kulo dzisiaj do mnie przychodzi, więc sobie ten, może, może jakoś nagramy razem <laughs> we dwójkę.
You're tuned into Radio Free Kyrat. So as you guys know, Pagan is using the now defunct
Well done. Now we just need to get this truck to the right spot.
as the center for all
I'll mark the delivery location on your map.
<laughs> What? I wonder if that's fooling anyone in the law enforcement community abroad.
No dobra, chyba wyzwolimy jeszcze jedną strażnicę i to będzie tyle.
I mean, DePleur is using the same trucks, the same farms, the same warehouses, and all that stuff still has the same old Kyratine logos.
Jakoś gdzieś bliżej właśnie tamtego miejsca. O, wyzwalanie strażnicy. No Jezu, ale mi się odbija. Wyzwalanie strażnicy to jest straszna nuda, bo tam się tylko strzela z chłopami, ja to pewnie ginę, ginę dwa czy trzy razy.
Thank you, Captain Obvious. I guess it doesn't matter out here. It's not like we have the same sort of anti-narcotics agencies here.
Nie no, nie przesadzajmy, od jednego do dwóch razów.
There's no D E A like they have in the States, no N N C C like they have in China.
Razy. Jezu, nie umiem mówić.
And they don't even care that we know they're dealing drugs.
Od jednego do dwóch razy.
Like, that'd be one step too far after all the killing, torture, and forced labor.
Yy, no i tak to, tak to właśnie jest.
There isn't an advisor somewhere in Pagan's palace going, hey, uh, Pagan, you know, the polls say that assassinations and fascism is okay, but, you know, the people of Kyrat, they definitely...
O. No i tyle. A jak się to dostarczy, to amunicja się uzupełnia. Dobra, możemy wziąć te, te i te. Te też moglibyśmy wziąć, tylko że która jest teraz misja kolejna w tym? W, w kampanii. Może dla Longinusa zrobimy misję jakąś? No dobra. Tutaj pojedźmy, weźmiemy te, potem weźmiemy te. Ja jeszcze może po odcinku wezmę, zrobię te, te i te i te. I potem będę nagrywał kolejny. Więc po tej strażnicy to już będzie koniec w sumie. O! Ulubiony samochodzik Kuli. <laughs>
I just heard you delivered a truck full of supplies. Well done, brother. Well done. We'll see this gets to the right people.
Dobra, tam. Ciężarówkę to tam mniejsza z tym, ale dobrze, że to się uzupełnia amunicję za darmo, tylko że się bierze tę ciężarówkę. Całkowicie.
You're tuned in to Radio Free Kyrat with Rabi Rana. Now, Sabal believes that going back to our roots will save Kyrat, and I think he might have a point.
Dobra, na czym ja kończyłem? A, że z kulą. Z kulą może dzisiaj coś nagramy albo coś takiego.
Didn't some guy say that religion is an opiate for the masses?
Chociaż nie sądzę, bo...
Well, if Sabal doesn't want us to have drugs, he's gotta replace the drugs with something, okay?
No bo dzisiaj jest ten, jak w dzień nagrywania jest High League.
I mean, have you been to a party that people say it's no alcohol, no drugs, no music?
Jezu, ja tego właśnie nie rozumiem. Żeby oglądać High League i ten, i interesować się tym.
And you're like, why the fuck did I come to this party?
To znaczy tak samemu, żeby oglądać High League, bo jeszcze z kimś, żeby to pooglądać, no to jeszcze zrozumiem, ale
But then again, I've been around really, really religious people, and they're losing their minds, and it looks like they're tripping balls.
to jest straszna nuda.
Maybe they're onto something. What if getting filled with the Spirit is actually like
Zamiast oglądać, to lepiej chyba robić, nie? O, tutaj jest. Czy jakoś się naokoło nas prowadzi? Dobra. Szybko wyzwalamy te i lecimy. Na głośno to robimy.
Ten nie zginął? Ty może jak wszystkich zabijemy, to nie będzie posiłków. A nie, trzeba to wziąć. O Jezu, gdzie to jest? No nie wiem, jak to zrobić. Chyba to musi być. No nie wiem. Dobra, jeszcze ci. Z tamtej strony. Jeden. Nie, dwóch. Oho! To jest ten, ten. Łowca. Dobra, leczymy się na początku, przeładujemy szybko. Kurwa mać. Jezu. O nie, żyje, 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 żyje. To znaczy dobrze, że żyje. Dobra, lecz. Myślałem, że już po mnie jest, ja pierdzielę. Dobra, no jeszcze ostatni został. Leczmy się, żeby to, ten, żeby to nie wziąć, nie, nie spierdolić tego. Mhm. Jeszcze dwóch. To może trzeba ich zabić, żeby kolejni się nie spełnili. No, dokładnie. Dobra. No co? No dobra, widzowie. To dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie lajki, komentarze, subskrypcje. I widzimy się w odcinku jedenastym. Siema.